Zobaczymy, to będzie najkrótszy Battle Royale w historii świata. A tu wróg i jeb, jeb i po mie. Cio, jest broń. Kałach. Zajebōm go, bier, bier, bier to wszystko, bier to wszystko, bier. Jak nie mam space'u? Spejsona. Kurwa, nie mołotowem! Co się z nim stało? Ej. Ja! Zabiōłch!
Burn, motherfucker!
Aha. Ino teroz cio. Rukzak. Helmet. Helmet na łeba. Helmet na łeba. Jak ja wyglądam zabójczo. Już 91, już sie za 50 ludzi już sie zabiło. Czy widać nogi? Nie. Tak nie widać. Ino tak nogi widać, jak sie jest tak z dalsza tym chopeckiem. Największy mordor. Dobrze, bo ja sie chcę napierdalać. Jo jest skryty teroz. O! Kurde. Nie! O, lecymy! Jo to dupca! Kaj my sōm? Andy, witōm cie, kaj jo jest? Ino jo niy wiym, jo musza tam. Jo musza cylnōńć genau w tyn krojc. Znaczy w ta antyna. Kurwa, ktoś sie niy bał i zajebał. Hello?
Hello, Edek.
A to jest kura. Ej, zabić go. Nie, nie. Dobra, ja mam na głowie. Ciulej sie, podź sie ciulać. Te, podź sie ciulać. Niy pitej, podź sie ciulać. Tyn granat! Ła! E, podź ci wdupia. Zaro cie chyca, zobejrzysz. Patrzcie, jak mu wdupia zaroz. Taki mōndry flashbangiem do mie, do mie! Zaro ci wdupia. Podź sam, no. Ale te klucze musiał mieć Vigilante. Otwieramy. A to sōm ciulstwa! Jak w CS-ie. Co mi dropnie, co mi dropnie?
Jest! Zielōne batki! Skin Aqua Paisley Shorts! Wow! Bella! Fantastico! Ah! Field tested! Mama, pa co żech dropnōł! Batki! Wreszcie niy byda łaziōł w dziurawych. Uuu, to może być moje. To może być moje. Patrzcie. Ja byda piyrszy normalnie przi tym. Ja to ukradnę. Bodej żodnego sam niy mo. <gasps> Mōm broń i jak byda musioł, to byda strzyloł. Ô, 40 piōna. Normalnie jo wygroł. Jo wygroł życie terozki. Jo już byda żył. Westa! Westa mōm. Chest armor. Grenade. Ło! Ej, tam lecōm chopki, patrzcie, lecōm chopki. Auto jedzie w ogóle. Ale jaja. <laughs> Co te dźwiyrza? Co ty, co to? To montował Janusz. Genialne. Moi państwo. Genialne. To są drzwi do pieca. Dzień dobry, tutaj piec. To jest Festung. Festung chata wuja Toma. Boja sie. Normalnie boja sie śmierci. Że przyjdą sam i mie zabijōm. Abo Festung Bambetel bardzij. Bambetel to, jakby ktoś niy wiedzioł, po ślōnsku łoże. Festung Bambetel. Ej, ale jak zagadam, to w sumie niy bydōm wiedzieli, czy jestem. Hello? Is someone there? Ej, w ogóle byliście u mie na G2A? Jak niy, to idźcie na G2A, kupcie se, jako gra fajno. Dużo ludzi na tym G2A ode mie kupiło, aż byłem w szoku. Ja se sam kupiłem. Kurwa mać! <laughs> Nie! Skuli przepadzitości mie zabił.